Pozdrawiam wszystkich serdecznie z Karowej. 59. rajd Barbórka.
Przejeździe boka bokiem, ale poczęstował ciosem z lewej beczkę, no i już nie będzie tutaj beczki.
Nie będzie.
Wyczyścił sobie przedpole.
Nie będzie.
Kajetan Jędraszczyk zwycięzcą kolejnej licytacji. Tutaj portfel też był bardzo zasobny, prawie 15 tysięcy złotych za przejazd tegorocznym wicemistrzem świata kategorii WRC3. No a pamiętajmy, że jego pilot Maciek Szczepaniak w tym roku zdobył tytuł mistrzowski w klasyfikacji pilotów właśnie.
No więc czekamy tym bardziej na to, jak Kajto zjedzie tutaj na dół, bo widzieliście, że wyczyścił sobie przedpole, zawinął ładnie swoją fiestą, no i przepraszam, <laughs> właśnie, tak,
Przyzwyczajenie, Sławko, przyzwyczajenie.
swoją Skodą. No a my czekamy teraz, jak się tutaj pokaże na dole, co on nam tutaj pokaże i co pokaże temu, który siedzi na prawym fotelu.
No to wyczyszczone przedpole na pewno jest przedsmakiem dużych emocji.
O.
Całe szczęście Mariusz już nie musiał stawiać beczki, bo to było celowe już. Dziękujemy.
Ale Mariusz jest gotowy.
Ale pozdrawiamy Mariusza!
Pozdrówcie Mariusza!
Dzięki, Mariusz! No, jak widzieliście, pojawił się tutaj jak z nieba z drugiej strony. No i wraca na to Kajetan Kajetanowicz. Zwycięzca Karowej. Po raz dziewiąty zwyciężył na Karowej, a po raz ósmy w swojej karierze zwyciężył w Brawo, Kajtek! Brawa dla niego! Brawo, Kajtek!
Brawo!
To był, proszę Państwa, ostatni przejazd dzisiejszej imprezy na Karowej, ale pozostańcie jeszcze z nami, bo czekamy na podium, jeszcze dekoracja, jeszcze puchary, jeszcze porozmawiamy sobie z najlepszą trójką, więc bądźcie z nami. To teraz czekamy jeszcze na kilka słów od Kajetana. Może uda się też porozmawiać ze zwycięzcą akcji charytatywnej, a potem idziemy w kierunku podium.